Dokładnie 115 lat temu rozpoczęła się w Zagłębiu Dąbrowskim i w Dąbrowie Górniczej Republika Zagłębiowska. Aby uczcić ten ważny moment historyczny dla historii Polski, naszego regionu, spotkaliśmy się dziś pod pomnikiem Czerwonych Sztandarów, aby oddać hołd bohaterom tamtych czasów, a także otworzyliśmy wystawę plenerową w przestrzeni Fabryki Pełnej Życia, która poświęcona jest właśnie postaciom, które odcisnęły piętno na tamtych czasach.